Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z tagiem książkowym Cozy Christmas Book Tag. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie książki dopasowałam do ośmiu świątecznych kategorii, to zapraszam Was dalej do oglądania. Ja wiem, że dzisiaj powinien pojawić się vlogmas, ale tak się złożyło, że wyjechałam na weekend i jestem pewna, <laughs> że nie udało mi się nagrać tyle materiału, ile bym chciała, więc w poniedziałek udostępnię Wam vlogmas z piątku, soboty i niedzieli. A dzisiaj, żeby nie zostawić Was z niczym, postanowiłam nagrać właśnie tag książkowy, który widziałam u bestsellerek. Stamtąd też brałam pytania. Pytań jest osiem, są naprawdę świetne i wydaje mi się, że są też bardzo różnorodne, także w sumie bez zbędnego przedłużania przejdę już do tych kategorii. Pierwsze pytanie. Mrugające światełka, twoja najpiękniejsza książka. Ja ostatnio nagrywałam tag książkowy, w którym zachwycałam się moimi pięknymi książkami, więc jak coś to odsyłam, ale tutaj wybrałam dwie książki z elementem, który chyba najbardziej zachwyca mnie na okładkach i jest to trzynasta opowieść Diane Setterfield i oczywiście Piekarnia Czarodzieja Gyo Byung-mu. Nigdy nie pamiętam, jak powinnam przeczytać imię i nazwisko, ale mam nadzieję, że dobrze. E, Jaki jest to element? Chyba łatwo się domyślić, jest to złoto. Uwielbiam elementy złote na okładkach i zawsze jak je widzę, to po prostu oczy mam jak pięciozłotówki, <laughs> takie ogromne. E, I tutaj jak się ściągnie obwolutę trzynastej opowieści, to tak się to prezentuje. Oczywiście tych okładek pięknych mam więcej na swoich półkach, bo chociażby, to znaczy tutaj chodzi o piękne książki, więc tych pięknych książek mam o wiele więcej, bo mam też takie, które mają w środku ilustracje i na przykład zachwycają mnie wydania właśnie, o, ja wiem, jakie książki nie wzięłam, Upiór opery z wydawnictwa Vesper. Czekajcie, ja muszę przynieść, no bo to jest po prostu aż wstyd, że ja jej tutaj nie przyniosłam. Wait, jestem. <laughs> Dobrze, słuchajcie, jestem w trakcie nagrywania vlogmasów, więc ten tag też będzie taki trochę vlogmasowy i szalony, e, czyli kwintesencja Sasny. E, skoro jest to w ogóle pytanie odnośnie pięknej książki, a nie tylko okładki, no to oczywiście tutaj Upiór opery Gaston Leroux, Le, Leroux, <laughs> za szybko zapowietrzyłam się, e, ponieważ e, to, jak ta książka wygląda w środku, to to jest majstersztyk. Przecież te ilustracje, to jak w ogóle umieszczony jest tekst na stronach, to, no, no, to jest cudo, uwielbiam. I historia wciągająca, chociaż jestem dopiero w połowie, bo oczywiście nie skończyłam jej czytać, niestety, ale jeżeli chodzi o wydanie, to to jest mm, cudo. <laughs> No, dobrze, to w takim razie do pierwszej kategorii trzy książki. Mm, Czyli typowo, Agnieszka, nic się nie zmieniasz, <laughs> czas leci, a ty cały czas taka sama. Pytanie drugie. Idealna choinka. Czy zapłaciłabyś więcej za piękne wydanie książki? E, I w sumie odpowiem tak jak dziewczyny, że zależy, chociaż mm, myślę, że myślę, że nie, ale dobra, okej, to teraz się wytłumaczę. Myślę, że nie, ponieważ bardzo podoba mi się wydanie Rebeki z tej serii butikowej Albatrosa i bardzo chciałam sobie je kupić, no bo mi się podoba. Ale cały czas mam też w pamięci, że ja Rebekę mam. Wprawdzie nie jest to najładniej wydana książka, ale jest. I jeszcze nie wiem, czy kocham tę książkę, czy jeszcze nie, bo jeszcze jej nie czytałam. Kiedy przeczytam tą, którą mam i mi się ona spodoba, to niewykluczone, że kupię akurat tę z wydania butikowego, bo mi się ona podoba. Więc wiecie, zakładam taką możliwość. I dlaczego mówię, że to zależy i dlaczego powiedziałam właśnie, że nie? No bo tak jak mówię, jeżeli nie znam jakiejś historii, no to raczej nie będę kupowała coś, czego nie znam, bo tylko mi się podoba okładka. Ale jeżeli kocham jakąś historię, jakąś powieść i widzę piękne wydanie, które mnie zachwyci i jest ono w dość atrakcyjnej cenie, to zapewne mm, takie książki kupię. W moim przypadku tak było na przykład z Władcą Pierścieni, e, bo miałam takie wydanie zwykłe, czarne, <laughs> które kupiłam na targach książki e, i później zobaczyłam, że jest promocja na, e, na to wydanie ilustrowane. No i po prostu zrobiłam zamówienie i kupiłam i teraz mam i to zwykłe, i to ilustrowane. I czy jestem szczęśliwym człowiekiem? Owszem, <laughs> ale nie tylko z powodu tego, że mam ładne wydanie właśnie Władcy Pierścieni. Więc, <laughs> więc to zależy. Z jednej strony tak, z drugiej nie. Kolejne pytanie. Ulepić bałwana. Zbuduj drzewko z książek. Kolor lub tematyka, motyw przewodni. Ja, słuchajcie, spisywałam te pytania tak jak dziewczyny mówiły i ja już zbudowałam swoje drzewko, bo stwierdziłam, że jak was wezmę do pokoju i będę szukała tych książek, to pewnie miną wieki, a tak już mam wszystko przygotowane i powiem wam, jak dobierałam te książki. Czekajcie, tutaj jest stolik, więc może zrobimy tak. O, idealnie i ja tutaj to zaprezentuję i książki będą w tle. Mm, Agnieszka, ty to jednak masz łeb na karku. <laughs> Żeby było drzewko, to musi być pień i mój musi być duży, gruby i solidny, więc Battle Royale jest to książka, którą chcę przeczytać w następnym roku, więc tutaj idealnie pasuje. Bo to drzewko to będzie takie połączenie książek, które kocham, które chcę przeczytać i które przeczytałam. Następnie, jak to choinka, jest zielona, więc Seria skandynawska, którą kocham. Wprawdzie tej książki jeszcze nie czytałam, ale wszystko przede mną. W każdym razie mamy zieleń. Następnie jest Agatha Christie, Morderstwo w Boże Narodzenie, więc mamy motyw świąteczny i kolor zielony. Idealnie to do siebie pasuje. Następnie jest Lokatorka Wildfell Hall, Anne Brontë, bo bardzo lubię siostry Brontë. Wprawdzie jeszcze Lokatorki nie czytałam, ale ładnie się to prezentuje, podoba mi się. Skoro jest choinka i są bombki, to ja bardzo lubię, kiedy są elementy czerwone. To mi się właśnie kojarzy z świętami, więc Rebecca Makkai, Wierzyliśmy jak nikt, moja ukochana książka <laughs> musiała się pojawić w tym drzewku. Na tym drzewku, tak. No w sumie wy. No dobra, wiecie o co chodzi. Następnie, żeby był jeszcze taki szpic zielony, no to dziadek do orzechów musi być, prawda? O, tak się prezentuje moje drzewko. No a skoro mamy jakieś czerwone elementy, czy to wstążki, czy jakieś bombki, no to musi być też złoto. No bo jak to tak, bez złota? Musi być na bogato, prawda? <laughs> Więc tutaj akurat Jeździec bez głowy, książkę, którą chcę przeczytać, bo widziałam film. No i chciałam się przekonać, czy rzeczywiście w tym przypadku film jest lepszy. Hm. Jestem ciekawa. No i z uwagi na to, że jest zima i dosłownie właśnie za oknem pruszy śnieg, naprawdę. Zima, zima, <laughs> zima pełną gębą. E, moja choinka jest dość tradycyjna, wprawdzie mam białe bombki, więc można to też dopasować, że też lubię białe bombki. No to oczywiście biały grzbiet Ross Poldark pasuje, pasuje. E, no ale wiadomo, ta choinka może być taka przypruszona śniegiem. Nie wiem, czemu ja się tak skupiam na opisywaniu tej choinki mojej, tego drzewka, ale po prostu jakąś taką dziką satysfakcję odczuwam <laughs> w tym przypadku. I na samym końcu musi być gwiazda albo jakiś szpic. I u mnie jest ponownie złoto, czyli czerwony notes, książkę, którą czytałam i która mi się bardzo podobała. Więc tak się prezentuje moje drzewko. Mam nadzieję, że Wam się podoba. <laughs> Możecie w sumie napisać w komentarzach, jakie Wy drzewko byście zbudowali. Jestem ciekawa, <laughs> na czym byście się opierali. Dobrze, kolejne pytanie, kolejna kategoria. Ym, tutaj już odpowiedziałam. Ja może będę sobie odznaczała, bo ja mam tendencję do pomijania <laughs> pytań. Ogień skwierczący w kominku. Książka, przy której jest Ci ciepło i przytulnie. Mam tutaj dwie książki, ale przypuszczam, że gdybym tak dłużej postała przed moją biblioteczką, jeszcze jakieś by się znalazły. E, mianowicie Zaproś mnie na Pumpkin Latte Anny Haber. Bardzo jesienna, bardzo przytulna e, historia e, o miłości, o przeciwnościach losu, o życiu. E, naprawdę miło przy niej spędziłam czas. E, następnie Realny świat Sary Pennypacker. E, jest to historia, która głównie rozgrywa się podczas wakacji i mamy tutaj przedstawione losy młodych bohaterów, ale ich świat jest tak piękny, tak różnorodny, tak barwny. Jest to świat pełen marzeń. O, tego słowa mi brakowało, wiecie, już jest godzina dwudziesta trzydzieści, ja przed chwilą wróciłam z pracy. W każdym razie jest to świat pełen marzeń, ale też takiej pięknej radości dziecięcej i nie brakuje tutaj również tego właśnie realnego świata, tych problemów tych młodych ludzi i tego, z czym muszą się mierzyć. Przepiękna historia, jak coś to Wam bardzo polecam. Więc to takie dwie książki, które mnie otuliły, ogrzały i sprawiły, że zrobiło mi się cieplej na sercu. Jeszcze oczywiście kolorowe szkiełka, o których kiedyś Wam mówię, o, w zeszłym roku we Vlogmasach Wam mówiłam o tej książce. E, jeszcze mam tutaj książkę Mały Książę, <laughs> e, która też powoduje, że robi mi się cieplej na sercu. E, I jeszcze jedną, o której Wam chciałam powiedzieć, ale chyba teraz już zapomniałam. Może sobie później przypomnę. <laughs> Podkolanówki. Najdłuższa książka, jaką czytałaś. Chodzi o książkę, którą przeczytałam w tym roku, bo to nie tak ogólnie najdłuższa, tylko o tę, po którą sięgałam właśnie w tym roku. I w moim przypadku jest to cegła My Naród, <laughs> która jest naprawdę duża. Ja do połowy mniej więcej, nawet nie, do strony dwieście czterdziestej ósmej dawałam znaczniki, które przydadzą mi się w pracy, a potem już to olałam. E, ona ma stron, ona w sumie nie jest aż tak gruba, słuchajcie, bo ja czytałam już dłuższe książki, bo ona ma siedemset, no siedemset dwadzieścia dwie strony, bo tutaj są przypisy, a tutaj jeszcze są moje notatki, przypisy, jakieś notatki, epilog i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie... Jejku, myślałam, że ktoś wchodzi do mieszkania. Taki odgłos był. Ojej. O, aż zawał serca. O! E, w każdym razie, to nie jest najdłuższa książka, jaką kiedykolwiek przeczytałam, mm, bo były już takie, chociażby na przykład Diana Gabaldon, e, czyli te książki, które mają około, chodzi mi tutaj konkretnie o obcą, czyli te książki jej mają około tysiąca stron niekiedy, e, ale to jest książka, po którą ja sięgnęłam w tym roku, to znaczy tak, ja zaczęłam ją czytać w dwa tysiące dwudziestym i skończyłam ją teraz czytać, więc liczę ją jako książkę przeczytaną w tym roku. Czy ja się teraz zapętliłam? Możliwe. <laughs> Mam nadzieję, że nie. To będzie chaos. Ten tak, to będzie chaos. Dobrze, następnie. Brzydkie swetry. Najbrzydsza książka, jaką posiadasz. Ja w ogóle wiem, skąd się wziął termin brzydkie swetry. No, yy, tak myślę, że wszyscy jakoś tak to kojarzą z dziennikami Bridget Jones. No i jakby okej. <laughs> Ale ja uważam, że te swetry są urocze. Ja sama mam pełno takich swetrów.
<laughs> Ale wiem, o co chodzi. W każdym razie ja jak tak myślałam o brzydkich okładkach, czekajcie, bo za daleko sobie położyłam książki. Jak myślałam tak o brzydkich okładkach, to mówię, kurczę, no nie chcę mówić o brzydkich okładkach, bo tym książkom będzie przykro. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Jeżeli chodzi o brzydkie okładki, to ja mam tutaj dwie, ale pewnie by się znalazło więcej tych książek a, na mojej półce. Pierwsza to Miłości ich życia, romantyczne związki od czasów Antoniusza i Kleopatry. Tutaj. <laughs> No, jakby wiecie, wykadrowanie tej twarzy w taki sposób, takiego jajka, bo jak to odwrócicie, to naprawdę to wygląda jak jajko. To wygląda jak jajko. <laughs> Te róże, które są jakieś takie koślawe tutaj. W ogóle ten tytuł, no w ogóle tutaj wszystko jest z innej parafii. Ten tytuł, ten podtytuł, tutaj jakby autor. No, ja wiem, że to już jest książka, która ma swoje lata i kiedyś wydawało się inaczej. Ona jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, więc no jakby rozumiem, tak? <laughs> Ale i tak czy siak cały czas sobie zadaję pytanie, dlaczego? Dlaczego nie można było, nie wiem, zrobić czegoś innego zamiast jajka? <laughs> I druga książka to jest akurat cała taka seria romanse sprzed lat, Białe małżeństwo. Ja wiem, że jakby jest to cecha wspólna dla tego typu harlekinów i te okładki, no wszystkie takie są. <laughs> Ale chodzi o to, że ja mam ogromny sentyment do tych książek i ja je naprawdę lubię. Ja je naprawdę lubię. Ja ich y, trochę przeczytałam w swoim życiu i chciałabym do nich wrócić, bo ja przy nich po prostu się relaksuję i miło spędzam czas. Więc y, no te okładki no nie są najlepsze, no nie oszukujmy się, one naprawdę są <laughs> kiczowate. Wiecie, jakby tutaj ta róża wklejona, tutaj, okej, to jest tytuł serii, tutaj jest znowu ta róża i tak wiecie, jakby w ogóle ten klimat niby historyczny jest zachowany, ale wszyscy czujemy, że no niekoniecznie. <laughs> Więc no tak, to jest okładka, która mnie średnio do siebie <laughs> przekonuje. Dobrze, pośmialiśmy się troszeczkę. Mam nadzieję, że tym książkom nie będzie przykro, że się troszeczkę z nich pośmiałam. E, Śnieżyca. Książka z zimowym umiejscowieniem lub książka, przy której miałaś ciary. Dobra, to tak, książka z zimowym umiejscowieniem, no to tutaj jakby Morderstwo w Boże Narodzenie, Dziadek do orzechów i tak dalej, ale ja wybrałam inne książki. Ali Smith, Zima, jeszcze nie czytałam, no ale sam tytuł wskazuje, kiedy rozgrywa się akcja. Jest to książka, po którą będę chciała sięgnąć w nowym roku, jak po większość książek w mojej biblioteczce. <laughs> W jednej chwili, to jest akurat książka, po którą sięgnęłam na początku tego roku, akcja rozgrywa się w zimę. Miałam też ciary, ponieważ tę historię poznajemy z perspektywy dziewczyny, która zginęła w wypadku samochodowym. Ona przygląda się wydarzeniom, które rozgrywają się tuż po jej wypadku, więc jest to też książka, przy której miałam ciary. Jak coś, to bardzo Wam polecam. I ostatnia moja ukochana seria dzieł pisarzy skandynawskich, Roy Jacobsen, Niewidzialni. Akurat wzięłam tę część, ale tak naprawdę mogłabym sięgnąć po każdą, bo e, chyba tylko w oczach z Rigela akcja rozgrywa się e, nie w zimę, tylko w inną porę roku. Tak, tak starałam się przypomnieć sobie, kiedy rozgrywała się akcja, ale pamiętam, że było chyba dość ciepło, ale no jest to na dalekiej północy, więc tam zawsze jakiś moment będzie e, chłodniejszy. Niemniej jednak pamiętam, że chyba w Niewidzialnych była zima. Tak na sto procent, na sto procent, tak, była. Mhm, dokładnie. I mam dużo ciepłych uczuć do, do tych książek Roya Jacobsena. <laughs> Przepraszam, miałam telefon, musiałam odebrać i nie pamiętam, na czym skończyłam, ale chyba na ostatnim pytaniu, bo wszystkie inne mam odznaczone, więc y, przeczytam jeszcze raz, nie wiem, może przeczytałam wcześniej, może nie. W każdym razie. W domu na święta. Pytanie dla osób, które czytają książki więcej niż raz. No to chyba <laughs> nie do mnie, ale <laughs> odpowiem na nie. E, czy masz książkę, której czytanie jest jak powrót do domu? I otóż, jeżeli chodzi o mnie, ja jestem osobą, która filmy może oglądać kilkanaście, kilkadziesiąt razy. Nie mam z tym w ogóle problemu. Ale jeżeli chodzi o książki, to raczej sięgam po nie raz i tyle. Raczej nie wracam do historii, które już przeczytałam. Jednak są dwa wyjątki. Pierwszym wyjątkiem jest Mały Książę, bo to jest książka, którą ja czytałam już, no, dobre kilkanaście razy. No wiadomo, no to też jest krótka historia, ale zauważyłam, że za każdym razem, kiedy ją czytam, e, odnajduję w niej inne prawdy, które pasują do, do mojego życia, pasują do moich myśli i, i zawsze potrafię odnaleźć jakąś cząstkę siebie w tej historii. Więc to jest też taka książka, mm, przy której ja się czuję jak w domu, bo też kojarzy mi się z domem rodzinnym i mam takie ciepłe uczucia, kiedy właśnie myślę o Małym Księciu. Więc ym, To zdecydowanie pasuje. I drugą taką książką, właściwie to jest seria, o której już dzisiaj też mówiłam, mianowicie Władca Pierścieni. Ja przeczytałam tę serię raz i w tym roku przeczytałam pierwszą część ponownie. W każdym razie chciałam przeczytać wszystkie, ale jakoś tak, no nie zdążyłam niestety, <laughs> jak to ja. W każdym razie na pewno będę chciała jeszcze raz przeczytać tę serię, bo czytając o hobbitach, czytając o tej przygodzie, ja czuję się rzeczywiście też, jakbym wracała do domu i to sprawia, że czuję jakieś takie ciepło na sercu, więc, więc w sumie jest to też jakiś pomysł na nowy rok, chociaż wiecie, ja tych pomysłów mam milion, milion. W dzisiejszym vlogmasie też Wam mówię, że mam milion pomysłów na minutę i chciałabym je wszystkie zrealizować, bo ach, no, tak to już ze mną jest. <laughs> Nie wiem, co chciałam jeszcze dodać. Dobrze, kochani, tym sposobem odpowiedziałam na wszystkie pytania. Najmocniej Was przepraszam, że dzisiaj tego vlogmasa nie ma, ale mam nadzieję, że ten tag książkowy chociaż troszeczkę Wam zrekompensuje właśnie brak vloga świątecznego. Widzimy się jutro, mam nadzieję, na vlogmasie już normalnym, <laughs> gdzie będzie na pewno jakaś Pepsi, gdzie będę ja, <laughs> gdzie będą wygłupy. No i też to będzie troszeczkę inny vlogmas, bo wyjeżdżam na weekend i postaram się jakieś przebitki z tego weekendu też nagrać. Dobra, kochani, także jeżeli chodzi o Cozy Christmas Book Tag, to z mojej strony to wszystko. Możecie oczywiście w komentarzach też odpowiadać na pytania. Jestem ciekawa, jak wyglądałoby Wasze drzewko, także też możecie pisać na dole. Zachęcam. Pytania znajdziecie w opisie, jak również link do filmu dziewczyn, więc jak coś, to odsyłam. A ja bardzo dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. I co? Mam nadzieję do zobaczenia jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!